Dobra, ho, jedziemy. Ale stój, bo zaraz znowu będziesz ten. Wcinać gołębie kupy. Chodź. Ale samo dobrze, też popada, to teraz przesiąknie azotem. Już nie wiem, czy to tak na zimę dobre, żeby azotem korzenie drzew raczyć, ale... Przestań. Zrobili z siebie wieś, mówią, że buraki. Ale dlaczego to nie wiem, chyba znowu tych Hindusów się czepiają. No i non stop się czegoś czepiają. Jak nie kiełbasiarze, to Hindusów, albo Murzynów, albo... Nie rozumiem. Nie szarp się, mówię. 22:22. Ruszy czy nie ruszy? Ruszy lampka. Pa. Co mamy? O, dobra, chodź, chodź. Chciałem koleżce coś pokazać. Będę wiedział, że 22:22. O! Wywróciło się. Cholera jasna, że było takie suche. Ciekawe, czy się samo wywróciło, czy nie. Chyba nie. Chodź. Znowu, że przyjść nie chciał, to idź w pizdu. Ja ty nie wiem, kurwa. Się chowa non stop. Wstydzi się strasznie. Chyba.
Znowu z tym samisiem. Nie wiem, czy to jest jego chłopak, czy jakiś fan. Wielki, ale... No, czy się, wiecie, fajnie w sumie widzieć, że się chłopaki wspierają. No, już wspominałem o tym ostatnio, że fajnie patrzeć, jak się ludzie wspierają. <coughs> Na pewno to fajne uczucie, być wspieranym przez ludzi dookoła. No ale jest często bardzo zgubne, bo mówię, no, spotyka się takich ludzi, którzy mają zbyt wielką pewność siebie i mniemanie o sobie. I do pewnego stopnia jest to nawet pomocne. No bo często, jak to mówią, dlaczego ludzie, jak to było, mądrzy mają tyle niepewności, a głupi są tacy, tak pewni siebie, nie? No jest taka poprzeczka do... Sam do siebie gadam, dokładnie tak. Jest tam pewna taka poprzeczka, że pewność siebie będzie potrafiła ci pomóc w niektórych wyzwaniach w życiu i przełamać pewne bariery, które byłyby nie do przełamania dla ludzi z brakiem tej pewności siebie. Aczkolwiek, jeśli trafisz na bossa, to ci pewność siebie może już nie pomóc. Już wtedy liczą się skille, a nie przytłaczający urok twojej pewności siebie. No, już nic nie zrobisz. To o, był dzisiaj, oglądałem <laughs> taki fajny filmik właśnie. Nie wiem, nie wstawiałem chyba, miałem wstawić. Że kiedy wyglądanie twardo nie wychodzi, nie? A jest taki kozaczek, kurwa, umięśniony taki w chuj, nie? Taki byczek z taką miną takiego, kurwa, z taką wredną miną takiego skurwysyna na ringu. I drugi taki, kurwa, wygląda, jest taki aktor nawet podobny do niego. Taki, kurwa, z dupy w ogóle, wiesz, mięśni nie widać. Jest tam parę dziar na krzyż takich o byle jakich. Jakieś loczki na głowie.
No i kurwa parę cepów i tego kozaczka z miotłą, nie? <coughs> To taki przykład, no ale to ciężko znaleźć mniej trafny i bardziej trafiający do ludu, jak właśnie ten przykład. <clears throat> Zwłaszcza, że ostatnio mamy samych kurwa Sidziów i Simejów i kurwa mistrzów KSW w okolicy. Może to będzie takie trafne. No ale na przykład ciasta z pewności siebie już nie upieczesz, nie? Musisz wiedzieć co i jak. Samochodem <laughs> też bardzo nie pojedziesz na samej pewności siebie. Nie wiem, dużo innych rzeczy można. I to często jak jest taka fejkowa, jak ten od jestem zwycięzcą, nie? Dużo ludzi na to przekabacisz, bo dużo ludzi jest małych zwyczajnie i prostych. I bardzo często ulegają takiej presji właśnie, takiemu poczuciu, takim ludziom, którzy mają dużo poczucia swojego ja, swojego ego, bo pod presją stresu się ugną samą, nie? Ale to nie zawsze mówię działa. Do pewnego poziomu jesteś w stanie z tym zawalczyć. Dalej już zapomnij. Można zrobić z siebie tylko idiotę. Ale to powinno być jasne i czytelne dla wszystkich. Są też tacy ludzie, którzy potrafią wyczuć takich ludzi. Bardzo szybko rozszyfrować. Chodź Fejson, bo trochę zimno się robi, wiesz? W ręce mi zimno, rękawiczki mam mokre. Nie będę ich teraz raczej nakładał.
O, idziemy. Byli krzyżowcy, ja mówię, ci krzyżowcy ostatnimi czasy zaczynają być gorsi od świadków Jehowy, bo świadkowie Jehowy chociaż są na tyle mili i uprzejmi, że podchodzą pod drzwi, gościnę. A ci krzyżowcy to coś, chodź pod krzyż, nie wiem, czy oni się czują, że to jest jakaś <clears throat> ich ziemia święta, gdzie dostają 100% boosta do siły, zręczności i czegoś tam. Czy jak? Dziwne takie. Jeszcze trochę coś się boję, że samego von Urlika to spotkam pod tym krzyżem niebawem. Ale Grześ Show, ten ja gadam do siebie, ale Grześ Show to się przyda, nie? Serio, kurwa. Jutro mi przyjdzie antena. Taka na kablu do Wi-Fi. Muszę sobie wrzucić trochę zasięg, zwiększyć, bo słabo. Dwie anteny będę musiał dorzucić. Zostaw to, nie. Akurat sobie miałem pokazać właśnie a propos. Ale teraz nie będzie dużo widać. Szkoda. O, tamtą pokażę. Bo wczoraj jak kiepnęło, to myślałem, że UFO wylądowało. O. Mówię, i nie wiem, czego się tego kiełbasiarza czepili. Człowiek tu próbuje robić sobie promocję. Jeszcze ja mu pomogłem nawet. Weź, koniec z końcem wiązać, a oni się znowu go czepiają. Taką promocję zrobiłem trochę pokrętną, ale mam nadzieję, że chłopu pomogło i ten polski rynek trochę kiełbasiany się rozwinie. Ale to ci ludzie tak mają. Ostatnio nawet słyszałem, że nawrzucałem na swoją matkę i no i trzyma. Chuj im chodzi, co oni tam nakombinowali. Znowu jakieś listy pisali za mnie albo coś takiego, kurwa. Nie ma czasu nic lepszego robić. Ja jestem ciekawy, komu oni powynapisywali te listy. Stół <laughs> z powyłamywanymi nogami. Wyrewolwerowany kaloryfer. <clears throat> Szczebrzeszynie, Książę w Szczecinie. <clears throat> See ya.